Z przeciwnych stron zmierzają w swoim kierunku. Próbują się wyminąć, ale jak to często bywa z osobnikami regularnie ćwiczącymi barki i najszersze grzbietu, nie mieszczą się w wąskim przejściu. Dochodzi do zderzenia. Rubikon został przekroczony. Konfrontacja jest nieunikniona. Jednak cofnijmy na chwilę nagranie i wyobraźmy sobie, że naprzeciwko siebie nie stanęło dwóch przypadkowych, naładowanych testosteronem gości, a dwa legendarne nazwiska sportów siłowych: strongman Hafthor Bjornsson i fighter Conor McGregor. Jak myślisz, kto okazałby się górą? Mający dwa metry sześć centymetrów i ważący niemal dwieście kilogramów Islandczyk, który zdobył tytuł najsilniejszego człowieka świata, jest rekordzistą, jeżeli chodzi o podniesiony ciężar w martwym ciągu. Czy Conor McGregor, były mistrz U F C, który ma metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, a w swoich szczytowych momentach wchodził do klatki z wagą około siedemdziesięciu kilogramów? To pytanie zadałem Borysowi Mańkowskiemu, który jak nikt inny rozumie zagadnienia dotyczące takich konfrontacji, a jego odpowiedź usłyszycie w dalszej części materiału. Borys jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych i utytułowanych zawodników K S W, który zdobył tytuł mistrza tej federacji w kategorii półśredniej. Ma na swoim koncie trzydzieści trzy walki w formule mieszanych sztuk walki, z czego wygrał dwadzieścia dwa. Zapraszam do materiału, w którym porozmawiamy, co jest ważniejsze w walce, siła czy umiejętności. Naszą rozmowę zacząłem od pytania o znaczenie siły w sztukach walki.
Jaka jest właśnie twoim zdaniem rola siły w, w sztukach walki?
Wiesz co, z biegiem lat to się troszeczkę zmieniało, bo kiedyś, powiedzmy te dwadzieścia trzydzieści lat temu jeszcze, e, siła nie miała aż tak wielkiego znaczenia jak, jak technika, wydaje mi się, ponieważ mm, jakby znajomość różnych technik e, u ludzi była znacznie mniejsza niż jest teraz i choćby na przykład Royce Gracie, który występował w pierwszych U F C, potrafił pokonać dosłownie każdego. Chłopak, który miał powiedzmy osiemdziesiąt pięć kilogramów, nie miał prawie w ogóle mięśni, a potrafił poddawać i łamać kości ludziom, którzy naprawdę wyglądali jak potwory. Ale teraz troszeczkę się, troszeczkę, teraz się to znacznie zmieniło i, i teraz już ta siła po prostu jest potrzebna. Yy, powiedzmy, że jest dwóch gości tak samo dobrze wyszkolonych technicznie, no to co? No to wygra ten, kto będzie szybszy, ten, kto będzie silniejszy, ten, kto będzie e, bardziej dynamiczny. Kiedyś jakby siła nie miała aż tak, aż tak dużego znaczenia, bardziej właśnie chodziło o tą technikę, wiesz, była tak duża dysproporcja pomiędzy poziomem technicznym jednego zawodnika a drugiego, że, że, że po prostu ta siła była niwelowana właśnie dzięki technice, a teraz mamy takie czasy, że ta technika u wielu zawodników jest bardzo, bardzo na zbliżonym poziomie, no i teraz właśnie pytanie, kto będzie gdzieś tam silniejszy i tak dalej.
Wiesz, to tak samo na przykład jak ja masz trenerów motorycznych. Jeszcze dwadzieścia lat temu, dziesięć lat temu to nie mieliby roboty, że tak powiem, w naszym sporcie, bo, bo to był tylko taki, wiesz, element troszeczkę dodatkowy, a, a teraz to u większości zawodników to po prostu stanowi e, element, bez którego no, w ogóle nie wejdziesz, nie? Bardzo często.
Mhm.
Oczywiście są ewenementy, którzy, którzy w ogóle z tego nie korzystają, z treningów siłowych, nawet ci najlepsi na świecie, ale tak jak powiedziałem, teraz są to ewenementy.
A czy masz właśnie takie doświadczenia, czy walczyłeś kiedyś właśnie z kulturystą albo z jakimś strongmanem? Czy masz doświadczenie, jak właśnie wygląda pojedynek z taką osobą, która może nie ma jakichś umiejętności, ale ma faktycznie tą niesamowitą siłę od treningu siłowego?
Znaczy, wiesz co, nie, nie, że walczyłem, ale no, na treningach sparowaliśmy z różnymi e, osobami, w szczególności pamiętam takie czasy właśnie początkowe, bo teraz wiesz, teraz masz powiedzmy pro class, pro grupę, gdzie, gdzie nie ma osób przypadkowych, wszyscy są zawodnikami i jakby nie mam, nie ma opcji w ogóle, żeby z kimś takim porobić, ale pamiętam jak miałem na przykład dwadzieścia lat i, i tam był, wiesz, jeszcze taki dosyć duży chaos na treningach i po prostu mieszano się z różnymi, z różnymi zawodnikami. No to pamiętam, że miałem takie sytuacje, gdzie powiedzmy ja jako dwudziestolatek tam ważący osiemdziesiąt dwa kilo na przykład, yy, no ćwiczyłem gdzieś tam z chłopakiem, który na przykład ważył sto trzydzieści kilogramów, yy, był albo strongmanem, albo, albo kulturystą. No i tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli nie miał zaplecza technicznego, to pomimo tej wielkiej masy i siły, no to no to nie, no to, no to w momencie, kiedy ty przeważałeś technicznie, no to on mógł sobie dubać w nosie tak naprawdę, no, no, no nie dało, nie dało rady.
Pamiętam, jest na YouTubie taki filmik, jak ten strongman Bjornsson, Góra, robił sparring z Conorem McGregorem i myślisz, że no tak hipotetycznie, gdyby doszło do takiego pojedynku, to jakby myślisz, że ta ogromna masa by tutaj przeważyła, czy, czy jednak mimo wszystko by to jednak umiejętności były ważniejsze?
Jeżeli spędziłby dwa lata na macie, gdzie by trenował sporty walki, wtedy, wtedy ta siła myślę, że miałaby ogromne znaczenie i, i gabaryty, a, a w momencie, kiedy by przyszedł tak z ulicy, no to nie ma najmniejszych szans, w ogóle nie ma żadnego podjazdu do takiego Conora. Eee, to jest ta pierwsza rzecz, ale druga, ponownie, jeżeli poziom techniczny jest zbliżony, no to siła i cała reszta ma ogromne znaczenie i no chociażby dowodem na to jest to, że po coś są te kategorie wagowe, po coś ci ludzie zbijają tą wagę w chorych kilogramach, właśnie po to, żeby przeważać właśnie tą siłą.
Rozmiary i siła to jedno, ale często patrzymy też na sylwetki fighterów. I o ile intuicyjnie zawodnikowi z większą ilością masy mięśniowej przypisujemy większą siłę i szansę na zwycięstwo, wielu fighterów przeczy temu stereotypowi.
Tyson Fury czy Fedor Emelianenko wyglądali, jakby z treningiem nie mieli zbyt wiele wspólnego, a jednak demolowali dużo lepiej zbudowanych od siebie rywali. Z czego wynika fenomen takich zawodników?
Bo jak mówimy o silnych zawodnikach, to mamy często przed oczami jakichś dobrze zbudowanych kulturystów, ale mamy przykłady gości, którzy no przeczą zupełnie temu stereotypowi, jak Tyson Fury czy wcześniej Emelianenko, którzy wyglądali, jakby praktycznie nie trenowali. Jak myślisz, z czego wynika jakby fenomen, że często jakby takie osoby osiągają tak dobre wyniki? Czy to jest właśnie kwestia techniki, czy, czy czegoś innego?
Fedor w ogóle bił się w innych czasach. Fedor wywodził się z sambo, gdzie oni od zawsze mieli połączenie jakby uderzeń z chwytami i to była jego największa przewaga w tamtych czasach akurat, ponieważ no, bił się z ludźmi, którzy byli z reguły jednopłaszczyznowi, a on od razu ogarniał w podstawowych aspektach trzy, trzy płaszczyzny i po prostu jego zawodnicy tego nie mogli za cholerę udźwignąć. Plus miał takie naturalne warunki genetyczne do, do, do dynamiki popartej siłą, yy, tak więc z niego właśnie to czyniło yy, wyjątkowym, wyjątkowym zawodnikiem. I tak jak powiedziałem też, że są po prostu ewenementy, którzy nie potrzebują tak naprawdę w ogóle treningu motorycznego, yy, rodzą się z tym czymś. Czasami rodzi się ktoś i już ma pierdyknięcie na przykład w łapie i choćbyś ty mógł boksować całe życie na worku, to on po prostu się urodzi z tym czymś i, i będzie miał powiedzmy e, mocniejszy cios. No i tak czasami jest. Życie nie jest uczciwe, jak wszyscy dobrze wiemy.
Myśląc o pojedynku, często mamy przed oczami walkę z repertuarem ograniczonym do lujów ogłuszaczy. Warto jednak wziąć pod uwagę, że konfrontacje rozgrywają się w różnych płaszczyznach i nierzadko rozstrzygają się po sprowadzeniu do parteru. Czy w takiej sytuacji lepiej postawić na gościa, który ma większą siłę, czy tego, który ma przewagę umiejętności?
Porównując właśnie stójkę i walkę w parterze, gdzie jakby siła ma większe znaczenie, a gdzie jest bardziej ważna technika?
Kiedyś powiedziałbym, że w parterze, z racji tego, że jeżeli ktoś totalnie nie zna tej płaszczyzny, no to wtedy faktycznie ktoś, kto ogarnia temat, miażdży obojętnie kogo. W sumie nawet do dzisiaj bym powiedział tak, że jeżeli poziom techniczny jest totalnie zróżnicowany, no to w parterze w tym momencie ta masa naprawdę nie ma większego znaczenia i o tym zresztą też kiedyś mówiłem, że jeżeli chcecie wysłać swoją kobietę, córkę lub kogokolwiek płci żeńskiej na, na jakąkolwiek sztukę walki, która ma być samoobroną dla, dla, dla tych kobiet, no to wyślijcie ich na brazylijskie jiu-jitsu. Po pierwsze dlatego, że jeżeli taka babka będzie znała brazylijskie jiu-jitsu pod podstawy parteru, a de facto powiedzmy ten mm, docelowy agresor, jakiś tam, wiesz, gość, który chce ją skrzywdzić, no to i on nie będzie znał w ogóle nic, żadnego parteru, żadnego brazylijskiego jiu-jitsu, to ten gościu nawet z taką kobietą no nie ma szans, w szczególności, że no, dla kobiet największym zagrożeniem jest po prostu wiadomo jaki atak ze strony jakichś, yy, jakichś potworów i to się wszystko dzieje w parterze, więc tym bardziej nagle znajdują się w takiej płaszczyźnie, gdzie powiedzmy te kobiety mogą się uratować, mogą się obronić, więc yy, tym bardziej właśnie do tego bym się skłaniał. Kiedy nie ma w ogóle żadnego poziomu technicznego ani z jednej, ani z drugiej strony, no to w tym momencie, no co, u góry pierdyknie cię ktoś w głowę, obudzisz się jutro, a tutaj w parterze po prostu się na ciebie położy i siłowo też cię przeważy, także w tym momencie myślę, że nie ma to większego znaczenia. Ale kiedy ten poziom techniczny już jest wysoki, no to w tym momencie myślę, że mimo wszystko większe, większe, inaczej, siła ma większe znaczenie w parterze w tym momencie, kiedy poziom techniczny już jest zbliżony.
A co jeżeli znajdziesz się w sytuacji konfrontacji z dużo większym od siebie przeciwnikiem? Czy jedyne, co powinieneś robić, to uciekać?
Wiadomo, uciekać, ale kiedy mówimy o tym, że powiedzmy dzieje się to w jakimś pomieszczeniu, z którego nie ma ucieczki, no to na pewno powiedziałbym, że ma bardzo dużo się ruszać, no bo, no bo pomyślmy, stoi nad tobą duży gość, który jest większy, cięższy od ciebie i silniejszy, no to na pewno nie chcesz być w jego zasięgu, tak więc musisz dużo chodzić na nogach, dużo się ruszać, być nieuchwytnym i gdzieś tam, i gdzieś tam go powiedzmy kąsać. Wyobraź sobie, że to jest gość, który ma wielki, ciężki miecz, którym raz cię draśnie i jest ucięta głowa, a ty masz powiedzmy mały nożyk, który musisz go pokonać. No to będziesz musiał biegać, krążyć, latać i po prostu kuć tym nożykiem. Troszeczkę po łydkach, troszeczkę, o tak jak chociażby teraz są właśnie te, te słynne kopnięcia calf kicki tak zwane, które wykluczają wielu zawodników, to właśnie tak bym robił. Biegałbym wokół takiego zawodnika, próbował parę razy pokopać mu tą łydkę, w końcu go, go też by bolało i, i gdzieś tam szukać jakiejś szansy właśnie takimi szybkimi ciosami, które by bardziej raniły, tak jak właśnie to porównałem niczym takim krótki, mały sztylet do jego wielkiego, ciężkiego topora.
Kiedyś zawodnicy sztuk walki unikali treningu siłowego, bojąc się, że spowoduje on zmniejszenie ich dynamiki i szybkości, a oni sami staną się przysłowiowymi klockami. Jak jednak słyszeliście, dzisiaj praktycznie każdy fighter dba o przygotowanie fizyczne. Z czego wynika ta zmiana podejścia?
Podstawowa sprawa jest taka, że myśl, tak, tak mi się wydaje, że jeszcze mm, parę lat temu, nie wiem, nie chcę strzelać, ale dziesięć dwadzieścia lat temu ludzie kojarzyli trening siłowy tylko, wiesz, z takim typowym kulturystycznym treningiem, gdzie każdą partię robisz osobno, y, wykonujesz tam tę właśnie yy, dziwną ilość powtórzeń, znaczy dziwną, no ilość powtórzeń adekwatną dla człowieka, który powiedz, powiedzmy chce być ładnie zbudowany, a teraz się to zmieniło na tyle, że powiedzmy zawodnik nie chce być, nie idzie na siłownię po to, żeby właśnie pięknie wyglądać, tylko idzie po to, żeby zrobić z siebie potwora, po to, żeby być dynamiczny, po to, żeby być silny, po to, żeby być wytrzymały i, i to ma się tak naprawdę nijak do takiego typowego y, treningu kulturystycznego. Taki trening kulturystyczny to może być powiedzmy pomiędzy walkami gdzieś wciskany w takie, w takie dziury, a, a tak naprawdę tutaj wiesz, więcej y, treningu takiego pod sporty walki można wyciągnąć z jakiegoś nawet trójboju siłowego, treningu sprinterskiego y, czy wytrzymałościowego niż właśnie z kulturystycznego. I, i myślę, że to jest właśnie główna różnica pomiędzy tym, o czym myślano kiedyś, a tym, o czym myśla, myślą dziś.
W dalszej części rozmowy przeszliśmy do kwestii praktycznych. Najpierw zapytałem Borysa, jak wyglądają jego przygotowania fizyczne, w tym siłowe, do walki.
Ja bym to roz, rozpisał na takie trzy miesiące przygotowań, gdzie w pierwszym miesiącu właśnie skupiłbym się na budowaniu siły, gdzie bym powiedzmy robił do tych pięciu powtórzeń i wtedy faktycznie takie e, ciężkie siłowe treningi, gdzie e, brałbym, tak jak, tak jak właśnie przed chwilą powiedziałeś, martwy ciąg, powiedzmy po pięć sześć serii, gdzie tych powtórzeń właśnie mówię do, do pięciu ruchów, długie przerwy pomiędzy, jakieś ciężkie siady, drążek z obciążeniem, różne takie to ciężkie, ciężkie takie typowo siłowe, siłowe treningi, dźwiganie jakichś kul, no takie nawet strongmanowski trening, to bym robił w pierwszym miesiącu. W drugim miesiącu starałbym się e, pozmieniać jakby te ćwiczenia na bardziej dynamiczne, czyli już wdrażać gdzieś tam dynamikę, więcej powtórzeń, bardziej e, zrywne, żeby były już te ruchy i delikatnie dodawałbym do tego wytrzymałości, a powiedzmy, że w tym trzecim, w tym trzecim miesiącu, czyli tym miesiącu ostatnim do, do walki, to już zdecydowanie sama szybkość, sama dynamika i powiedzmy takie, gdzie powiedzmy, jeżeli walka ma trzy razy pięć minut, to to trzy piątki takiej turbo chamskiej wytrzymałości, po której leżysz na wycieraczce i nie możesz się podnieść przez pół godziny. To tak, tak, tak bym to widział. A na ostatnie powiedzmy dziesięć dni do walki już tylko takie akcenty, gdzie tylko chciałbym zachować tą dynamikę, tą szybkość, czyli powiedzmy jakieś rzuty piłkami, jakieś ćwiczenia na reakcję, do tego jest cała masa.
Widziałem, że na niektórych nagraniach używałeś ketli, widziałem, że też używasz sani i właśnie w tym treningu dynamicznym polecasz właśnie ketle i tego typu sprzęty.
Tak, no, no właśnie od, od tego drugiego miesiąca, czyli ten drugi i ostatni miesiąc yy, na ketlach pracowałem bardzo dużo. Zresztą raz podczas yy, kowida, kiedy wszystko było pozamykane i przygotowywałem się mimo wszystko do walki, to zbudowałem tak naprawdę całą wytrzymałość siłową yy, właśnie na ketlach. Yy, tak się ograniczyliśmy do nich na ketlach i na piłkach i co ciekawe też dało radę.
A gdybyś zastanawiał się, czy na jakieś partie powinieneś położyć specjalny nacisk, chcąc czuć się pewniej podczas wieczornych spacerów, niestety nie będzie to ani klatka, ani bicepsy.
Czy uważasz, że jakieś grupy mięśniowe są szczególnie istotne u fightera, czy to po prostu chodzi o wzmacnianie całego ciała?
Generalnie myślę, że całe ciało, aczkolwiek są takie partie, no bez których się wręcz nie da. Myślę, że są to nogi, myślę, że są to plecy, w szczególności, albo dobrze, jeszcze zastanówmy się, o jaki sport walki chodzi, bo M M A jest tak wszechstronne, że tutaj chodzi tak naprawdę o wszystko, ale kiedy na przykład popatrzylibyśmy na zapasy, no to tak naprawdę pierwsza rzecz, o której bym powiedział, to nogi, później powiedziałbym, że e, plecy, żeby rwać, ciągnąć, szarpać, wyrywać tych ludzi do góry i na przykład chwyt, żeby faktycznie mieć e, siłę chwytu. Z kolei, jeżeli byśmy popatrzyli na boks, no to tak, no, tak naprawdę nogi powinny być bardziej wytrzymałe, nie potrzebują jakiejś nie wiadomo jakiej siły, tylko po prostu muszą być e, wytrzymałe. A jeśli chodzi o taką typową siłę, no to tutaj typowo tylko dynamika, eksplozja i taka siła, siła, jakieś rwanie i tak dalej w ogóle, w ogóle tak na dobrą sprawę nie jest ci potrzebne, nie? Dlatego M M A jest na tyle ciężkim sportem, że właśnie tutaj ciężko o tym mówić, bo potrzebujesz wszystkiego. A jeżeli popatrzylibyśmy na dane dyscypliny sportu walki, tak jak powiedziałem, czy to boks, czy to zapasy, czy jakikolwiek inny, no to tutaj już się to troszeczkę zmienia. Pamiętam, jak sam przygotowywałem się do walki typowo stricte bokserskiej, to tam siły to tak praktycznie w ogóle nie robiłem takiej, wiesz, właśnie do, do pięciu ruchów, czy czegokolwiek takiego. I tam od góry powiedziałem sobie jedno, chcę być szybki, chcę być dynamiczny, chcę być wytrzymały, nic więcej mnie nie interesowało.
Borys Mańkowski jest jednym z fighterów, którzy nie dość, że mają wybitne umiejętności, to jeszcze mogą się pochwalić naprawdę dobrą sylwetką. Zapytałem go zatem o kwestię łączenia treningu sztuk walki z siłownią.
Jest wiele osób, które trenuje sztuki walki, ale też zależy im na dobrej sylwetce. To na ile myślisz, te dwa sporty na siebie wpływają pod kątem właśnie regeneracji na przykład? Jak byś polecał takiej osobie, która chce to połączyć, właśnie jak wpleść trening siłowy z, w treningi sztuk walki?
Wiesz co, same treningi sztuk walki to już jest dużo i do nich jakbyś dodał tak naprawdę dwa treningi na siłowni i to w takiej postaci, o jakiej ja mówiłem, No to wydaje mi się, że to już jest bardzo wystarczająco, żeby wyglądać dobrze. Kiedy patrzę na siebie w lustrze, to w sumie jestem zadowolony. Myślę, że nie, nie jest źle, tylko podstawową rzeczą, żeby wyglądać dobrze, no to trzeba jeszcze zadbać o miskę, nie? I jak dla mnie to jest jakby kluczowy element tego, żeby po prostu było, żebyś się czuł dobrze w lustrze. Okej, dwa razy trening siłowy, powiedzmy parę razy gdzieś tam na sali sporty walki i naprawdę to będzie wystarczająco, obojętnie jaki to trening siłowy by nie był. Czy to chciałbyś już dobra robić ten kulturystyczny, czy, czy chciałbyś robić bardziej taki trójbojowy, czy, czy jakikolwiek inny, to w momencie, gdy zadbasz o michę, to na pewno będziesz zadowolony.
Dziękuję Ci za obejrzenie materiału do końca, a Borysowi Mańkowskiemu za poświęcony czas i podzielenie się swoją wiedzą i doświadczeniem. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę i komentarz dla zasięgów, a jeżeli chcesz w to lato poprawić swoją sylwetkę, pamiętaj, że możesz skorzystać ze stalowych planów. Z ich użyciem jeden z naszych klientów, Kamil, zrzucił dwadzieścia kilogramów, przy okazji zyskując lepsze wyniki siłowe. Tak wypowiada się o swoich doświadczeniach ze stalowymi planami.
Naj, najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że po prostu to się nagle stało. To ja się trzymam tego planu, to był pierwszy miesiąc, te miesiące lecą bardzo szybko, bo człowiek idzie na ten trening, wpisuje, wpisuje to wszystko w, w Excela, potem jest raport, potem jest rozmowa, potem drugi miesiąc i nagle nawet się człowiek nie, nie obróci i ogląda zdjęcia, o Boże, kiedy to się stało, nie?
Mhm.
Ja nie mam pojęcia, kiedy to się stało. Tak po prostu czas minął trzy cztery miesiące i, i zupełnie inny człowiek.
Jeżeli chcesz tak samo, skorzystaj z linku w opisie i przejdź na stronę stalowy szok kropka p l. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego. Jeżeli szukasz treści związanych ze zdrowiem, zapraszam Cię na mój nowy kanał YouTube, gdzie rozmawiam na tematy medyczne. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak okiem lekarza żyć dłużej, rzadziej chorować, mieć więcej energii i motywacji, czyli generalnie polepszyć jakość swojego życia, to wszystko znajdziesz na moim nowym kanale Profil Holistyczny, gdzie już opublikowałem pierwszy materiał, w którym dementuję mity związane ze stosowaniem Ozempiku, czyli w cudzysłowie triku wielu celebrytów na schudnięcie. Link do niego znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem.